Podstawą jest edukacja. I, nie, i niestety nie jest prawdą, że wszyscy Polacy wiedzą, na czym polega zdrowy styl życia. Bo jest bardzo wiele wprowadzających w błąd informacji, zarówno w internecie, jak i w mediach tradycyjnych, zarówno w telewizji, w prasie, w radiu. To dotyczy zarówno reklam, najróżniejszych suplementów, które wprowadzają w błąd, w błąd, które powodują, że Polacy odnoszą wrażenie, że wystarczy kupić suplement i już sprawa zdrowia jest załatwiona, już nie trzeba prowadzić zdrowego stylu życia, nie trzeba wykonywać badań profilaktycznych, nie trzeba leczyć się, można przerwać terapię, nie trzeba podejmować te, terapii. To, to jest jeden aspekt. Ale drugi aspekt to jest poza świadomością, wiedzą, to jest jeszcze wdrażanie tych, tej wiedzy w codzienne życie. W szczególności w zakresie choroby układu krążenia znaczenie ma regularność. Bo jeśli mówimy o aktywności fizycznej, to wcale nie myślimy o tym, że żeby dwa razy w roku przebiec, przebiec maraton. Myślimy o tym, żeby codziennie lub prawie codziennie przez trzydzieści minut się ruszać, tak żeby, żeby być umiarkowanie, no nawet dość mocno zmęczonym. Jeśli myślimy o zdrowych wyborach żywieniowych, to nie od święta, tylko, tylko właśnie w święta sobie możemy pozwolić na pofolgować, natomiast myślimy o tym, żeby na co dzień zdrowo się odżywiać, by dieta była oparta, by, by nasze posiłki były komponowane z zdrowych produktów, nieprzetworzonych, w dużej mierze głównie oparte o warzywa i owoce.